Szczęść Boże. Jak ewangelizować, jak odkrywać radość ewangelizowania? To odkrywamy, idąc tropem adhortacji apostolskiej papieża Franciszka Evangelii Gaudium. Dziś bardzo ważny temat, ewangelizacja służąca pogłębieniu kerygmy. Kerygma, czy kerygmat, tak, to głoszenie podstawowego orędzia chrześcijańskiego, tego, co jest jądrem wiary, że Bóg kocha, człowiek jest grzeszny, ale otrzymuje zbawienie przez Jezusa Chrystusa. To zbawienie jest za darmo, z łaski, które przyjmujemy aktem wiary, nawracając swoje życie do Jezusa, przyjmując Jezusa jako Króla, jako Pana. Otrzymujemy Ducha Świętego i odkrywamy, czym jest wspólnota, czym jest Kościół i chcemy być jako odrodzeni wewnętrznie aktywnymi członkami Kościoła. To tak najkrócej mówiąc, czym jest kerygmat. Właśnie te podstawowe prawdy. Natomiast oczywiście sam kerygmat nie wystarczy i o tym mówi papież Franciszek, że potrzebna jest katecheza, która rozwija wiarę. Natomiast każde nauczanie wiary to katechetyczne, czyli integrujące nas z całym dziedzictwem Kościoła, z całym objawieniem, musi być przenikane, przeniknięte przez kerygmat. Nie jest to bowiem tak, że najpierw człowiek usłyszy kerygmat, a potem już zajmuje się tylko katechezą, a więc prawdami wiary, prawdami moralnymi, historią Kościoła, tożsamością katolicką. Ale w tym wszystkim, co stanowi dziedzictwo Kościoła, dziedzictwo wiary, musi być obecny kerygmat. Mamy zachować to, co dał nam Pan, odkrywać to, co dał nam Pan. I dlatego potrzebujemy wzrastania i o tym mówi papież Franciszek. Wychowanie i katecheza. Kerygmat, cytuję, nie oznacza, że jest na początku, a potem o nim się zapomina albo zastępuje się innymi treściami, które je przewyższają. Jest pierwszym w sensie jakościowym, ponieważ jest głównym orędziem, tym, do którego stale trzeba powracać i słuchać na różne sposoby.
Bywa więc tak, na przykład w polskiej rzeczywistości, że niejednokrotnie najpierw jest katecheza, tak? Ludzie uczą się przykazań, sakramentów, niekoniecznie mając doświadczenie żywego Boga. Wielu nie ma takiego momentu, który mogliby określić jako o, tu spotkałem Jezusa, tu Go doświadczyłem. No, jest jak jest, ale mają jakąś, choćby minimalną wiedzę religijną, bądź mogą mieć choćby przez katechezę szkolną, tak, czy katechezę sakramentalną. I dopiero na pewnym etapie głoszony jest bardzo odważnie, jednoznacznie kerygmat. No, nie jest to idealna sytuacja, ale ona też no, może mieć miejsce, bo po prostu życie niesie takie, a nie inne okoliczności. I w tym znaczeniu kerygmat jest pierwszy, tak, że stanowi podstawę wiary, jej fundament w tym znaczeniu, że kto odkrywa kerygmat, kto więc odkrywa żywego Boga i staje się to treścią jego życia, to życie się zmienia człowieka, tak? Nie doktryny zmieniają człowieka, ale spotkanie z osobą żywego Boga. I w tym znaczeniu kerygmat ma być wciąż obecny. No, także ci, którzy głoszą kerygmat, potrzebują słyszeć orędzie kerygmatyczne. No, to jest dla takich osób trudniejsze, tak? Bo ktoś głosi, świadczy, mówi o miłości Boga, o na przykład przebaczeniu. No i teraz, kiedy on to słyszy w stosunku do siebie, włącza się, no tak, ja to wiem. Tylko tu nie chodzi o to, czy wiem, ale czy jest to moim doświadczeniem tu i teraz, czy moim sercem to przyjmuję, a więc nie tylko uczuciami, tak, ale moją wolą, moim ciałem, moim rozumem, tak, całym sobą, czy przyjmuję to, co jest tym podstawowym ewangelicznym orędziem o żywym, miłującym, przebaczającym Bogu. A więc nie można porzucić kerygmatu i Franciszek mówi nawet na rzecz formacji, która miałaby być bardziej solidna. Cała formacja chrześcijańska jest przede wszystkim pogłębieniem kerygmy, która coraz bardziej i doskonalej się ukonkretnia i nigdy nie przestaje rzucać światła na pracę katechetyczną oraz pozwala odpowiednio zrozumieć znaczenie jakiegokolwiek tematu poruszanego w katechezie. No bo właśnie, jak jest we mnie miłość Boga, to chcę Go poznawać. Jeżeli mam doświadczenie zmiany życia, którą daje Jezus, odnowienia życia, to zupełnie inaczej Słucham wtedy o Eucharystii, o sakramencie pokuty. Zupełnie inaczej przyjmuje się zasady moralne i tak dalej, i tak dalej. Ja to często porównuję do zakochania i do miłości. Żeby była miłość, na przykład małżeńska, piękna, kwitnąca, musi być moment zauroczenia, moment zakochania. Czy zakochanie, zauroczenie jest szczytem? Nie, ale bez tego momentu nie będzie tego wszystkiego, co jest później. I odpowiedzialności, i wierności, i jakiejś takiej bliskości, tak? Muszą być takie momenty właśnie zauroczenia, takiego porywu serca. I właśnie tym czymś jest głoszenie kerygmatyczne. Dalej, idąc też w tym kluczu, Franciszek mówi, że katecheza musi być mistagogiczna. No, to jest bardzo ważny element. Mistagogia to jest wtajemniczenie, czyli to jest wprowadzenie w doświadczenie. To, że my będziemy mówić ludziom o modlitwie, a nie będzie na przykład mistagogii w modlitwę, tak? Że będziemy mówić o roli sakramentów, a nie będzie mistagogii, czyli wprowadzenie tych ludzi w doświadczenie mocy sakramentów, to tak naprawdę katecheza nie będzie owocna. Pozostanie na poziomie wiedzy, ale jeżeli tylko zatrzyma się w tym momencie, to nie znajdzie przełożenia na życie. Czyż nie jest tak, że w historii mamy ludzi, którzy mieli świetną wiedzę religijną, ale nie mając doświadczenia porzucali wiarę? Można skończyć i studia teologiczne, mieć najlepsze oceny z egzaminów, ale nie mieć mistagogii, nie mieć doświadczenia, nie być wprowadzonym w spotkanie z żywym Bogiem. Dalej to nauczanie Kościoła, to głoszenie słowa katechetyczne winno wskazywać drogę piękna. To jest bardzo ważna kategoria, piękno. I popatrz, jak bardzo musimy zwracać uwagę na to piękno wewnętrzne, ale też na to piękno zewnętrzne. Jak głosimy słowo, w jakich okolicznościach, w jakiej przestrzeni, jak ważne jest, żeby ta materialność wokół nas była uporządkowana, tak? W kościele, w jakiejś auli, tak? Żeby to, co jest obok nas, żeby nastrajało nas, sprzyjało głoszeniu słowa. Tu nie chodzi tylko i przede wszystkim o jakieś religijne obrazy, ryciny. Jak ich jest za dużo, to też nie pomaga. Ale tu chodzi o piękno, o estetykę, bo wtedy ludzie też odczytują, że Ewangelia jest pięknem, Chrystus jest piękny, Jezus jest piękny i dlatego chcą za Ewangelią pójść. To bardzo ważny element naszego głoszenia, naszego formowania się Więc ta przestrzeń też spotkania ze sztuką, ale też właśnie z tym porządkiem i ładem, harmonią, za którą odpowiadamy i którą tworzymy, czy możemy tworzyć tam, gdzie jesteśmy. Dlatego szukajmy piękna, szukajmy piękna też w tym, co wykonujemy, jak ważne jest, tak, tak przekładając to franciszkowe słowo na taki nasz konkret, przestrzeń, w której głosimy, materiały na przykład w internecie, które przygotowujemy, że one nie muszą być najlepszych takich, nie wiem, najwyższych lotów, tak, bo jak nie damy rady czegoś zrobić, to nie damy rady, tak, ale że one muszą być wykonane porządnie, że to musi być atrakcyjne, byśmy powiedzieli nietandetne, tak, że ono, nie wiem, filmik, prezentacja, jakiś baner, cokolwiek innego, że ma być inspirujące. W ten sposób prowadzi to wszystko do odkrywania Jezusa jako piękna. No i oczywiście z katechezą, oprócz tego wymiaru kerygmatycznego, mistagogicznego, tego wymiaru piękna, z tym wiąże się również wymiar moralny, która moralność jest formą życia Ewangelią, ewangeliczny styl życia. Cytuję Franciszka. Zawsze trzeba wskazywać pożądane dobro, propozycje życia, dojrzałości, realizacji, owocności, w świetle czego można zrozumieć nasze piętnowanie zła mogącego je zaciemnić. No to jest bardzo ważne, żebyśmy, zwłaszcza dzisiaj, kiedy wielu ludzi na świecie odrzuca Ewangelię, odrzuca Jezusa i Jego sposób myślenia, działania, decydowania, rozumienia świata i człowieczeństwa, byśmy nie niszczyli innych ludzi, nie atakowali ich, ale ukazywali pozytywną propozycję, którą niesie Ewangelia. I dlatego możemy zadać sobie pytanie o różnego rodzaju akcje, które z jednej strony może mają dobre idee ich twórcy, mają bronić na przykład tradycyjnych wartości, na przykład rodziny, ale niestety nie ukazują tego do końca pozytywnie, tylko poprzez walczenie, tak? Jakiś atak na osoby, które myślą inaczej. Tak? Mówię tu o ataku słownym, czy przez napisy, czy przez jakieś animacje i tak dalej, i tak dalej. Nie tędy droga. Katecheza, nasze orędzie, które głosimy, ma pokazywać piękno życia moralnego.
Jest propozycją, którą Jezus daje wszystkim. Żebyśmy dobrze ewangelizowali, a więc też dobrze wzrastali, potrzebny jest jeszcze jeden aspekt bardzo istotny, na który zwraca uwagę Ojciec Święty Franciszek, a mianowicie osobiste towarzyszenie procesom wzrostu. Z jednej strony mamy dzisiaj wielką anonimowość, z drugiej strony coraz większy brak tej anonimowości. Tak, chcemy być jakby sami dla siebie w tej przestrzeni niedostępnej, z drugiej strony różne środki masowego przekazu, media społecznościowe coraz bardziej odsłaniają tą intymność życia człowieka, tak? Natomiast brakuje w świecie jednej rzeczy: towarzyszenia, bycia z. Nie dziwi oczywiście nas, że ten aspekt znajduje się w Evangelii Gaudium, wszak Franciszek jest jezuitą, a Towarzystwo Jezusowe bardzo wytworzyło tą praktykę towarzyszenia czy kierownictwa duchowego, ale to doświadczenie jest doświadczeniem wielowiekowym Kościoła. Już ojcowie pustyni uczyli się u starców, a więc u tych, którzy już byli wcześniej na pustyni, rozpoznawania tego, co jest w nich, co Boże Słowo, co praktyki ascetyczne tworzą w ich życiu, w ich myślach, w ich pragnieniach, tak? Ten element towarzyszenia jest bardzo istotny. To nie jest doradztwo, to nie jest coaching, to jest pomaganie rozpoznawać to, co mówi Bóg, co Bóg czyni. Nie decydować za człowieka, nie sugerować jakichś rozwiązań albo interpretacji swojego życia, ale być, rzucać światło, pozostawiając oczywiście wolność. To nie jest zadanie tylko dla duchownych i o tym mówi papież Franciszek, że Kościół będzie musiał wprowadzić swoich członków, kapłanów, zakonników i świeckich do tej sztuki towarzyszenia, aby wszyscy nauczyli się zawsze zdejmować sandały wobec świętej ziemi drugiego. Tu papież mówi proroczo, że tymi kierownikami duchowymi, towarzyszami duchowymi nie będą tylko kapłani, bo to fizycznie byłoby niemożliwe. I nie będą tylko osoby konsekrowane. Jak bardzo jest potrzeba dzisiaj takich kierowników duchowych, towarzyszy duchowych, kompetentnych w tym posługiwaniu, ale z grona osób świeckich. To jest przyszłość Kościoła. Bez aktywnych świeckich, także w tym zakresie nie bardzo możliwy jest szerszy jakiś proces formacji wielu, wielu ludzi. No to mówi papież Franciszek, no, a ja się oczywiście pod tym podpisuję, bo to jest też dla mnie bardzo drogie, bardzo ważne, że widzimy, księży jest coraz mniej, natomiast ewangelizacja, formacja, katecheza, życie Kościoła musi iść dalej i to jest wielka szansa dla osób świeckich. Nie dlatego, że no to niech coś zrobią sobie dodatkowo, tylko to przynależy też do świeckich. Dlatego niektórzy mówią, że może nie brakuje księży, tylko trzeba popatrzeć szerzej na Kościół, gdzie są przestrzenie działania, które mogą podejmować inne osoby. No i też winniśmy się do tego przyzwyczaić i jakoś też jako Kościół, jako wspólnota Kościoła to przemyśleć i powoli wprowadzać, pokazując głębię tego i zasadność. Dlatego też to kierownictwo duchowe tu jest bardzo istotne. Jakie cechy? Bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy mężczyzn i kobiet, którzy mając doświadczenie w towarzyszeniu innym, znają sposób postępowania, wyróżniający się roztropnością, zdolnością zrozumienia, sztuką oczekiwania, uległością wobec Ducha Świętego. W komunikacji z drugim człowiekiem pierwszą sprawą jest zdolność serca umożliwiająca bliskość, bez której nie ma prawdziwego spotkania duchowego. A więc mamy tu bardzo konkretne cechy tych kierowników, tych towarzyszy duchowych, tak? Roztropność, zdolność do rozumienia, do oczekiwania, uległość Duchowi Świętemu, a przede wszystkim takie towarzyszenie, takie sercem, bo to jest bardzo potrzebna cecha i cierpliwość, nie narzucanie przez to swojego zdania. No, nie wszyscy to potrafią, więc potrzebna byłaby też formacja w tym zakresie. Tu jest też bardzo ważne, żebyśmy formując ludzi, na to też zwraca uwagę papież Franciszek, Zachowywali w sobie taką świadomość, że to, co też rozgrywa się w drugim człowieku, jest tajemnica między Bogiem a nim samym. Nie wszystko rozumiemy. Pan Bóg różnymi drogami prowadzi ludzi i też życie człowieka jest tajemnicą i tu nie ma gotowych recept. I dlatego w wielu miejscach papież Franciszek mówi o rozeznawaniu, czego wielu się boi, no bo mamy ogólne zasady, no a teraz jak to zastosować w danym konkretnym przypadku, no to będzie coś innego na przykład niż w tym innym przypadku. No i tu są lęki, czy przypadkiem nie jest gdzieś rozmiękczane nauczanie Kościoła. No trzeba się tego uczyć, tak? Rozpoznawać to, co Bóg mówi do drugiego człowieka i co w nim czyni. A wszystko musi być wokół Słowa Bożego. I w ten sposób kończy też papież Franciszek rozdział trzeci o ewangelizacji, że wszystko wokół Słowa Bożego, nie tylko homilia, ale cała ewangelizacja, formacja, całe nasze życie ma opierać się o Słowo Boże. I dlatego Franciszek często przypomina, czytajcie Słowo, bądźcie w tej przestrzeni Słowa. My jako Kościół tego potrzebujemy. Zakończę dzisiaj jednym zdaniem, które bardzo jest dla mnie ważne, bo też i w szkołach ewangelizacji często o tym mówimy, a Franciszek konkluduje w prosty sposób. Kościół nie ewangelizuje, jeśli nie pozwala się nieustannie ewangelizować. A więc ja nie będę ewangelizować, jeśli nie pozwolę, bym ja był ciągle ewangelizowany. Ty nie dasz rady ewangelizować, jeśli nie będziesz ewangelizowany. Czyli Kościół ewangelizujący, który sam jest ewangelizowany. I to wszystko, co powiedziałem, patrząc tutaj w adhortacji Evangelii Gaudium o słowie, o mistagogii, tak, o pięknie, o moralności, o tym towarzyszeniu, o tym wzrastaniu w poznaniu Boga, jest propozycją dla Ciebie z mojej strony, jeżeli ja sam tym żyję, tak, jeżeli ja sam jestem ewangelizowany. I dlatego ewangelizuj i wciąż wzrastaj, a więc bądź ewangelizowanym człowiekiem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę dobrego przemyślenia tej jakże ciekawej kwestii, inspirującej dla wielu wspólnot, parafii, dla całego Kościoła. No i nie zapomnijcie modlić się za papieża Franciszka.